Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. W drugiej połowie lat 40. polskie lotnictwo wojskowe znajdowało się z jednej strony w dość ciekawym położeniu, a z drugiej strony napotkało na liczne problemy i kłopoty. Pierwszym problemem był brak rodzimego przemysłu lotniczego, który po zakończeniu wojny był odbudowywany w bardzo specyficznych nowych warunkach politycznych i wojskowych. Rozwój przemysłu, a już zwłaszcza przemysłu lotniczego w Polsce, uzależniony był od współpracy z Wielkim Bratem ze Wschodu. Ponadto dostawy nowych samolotów bojowych były regulowane w ramach zawartej w dniu 5 marca 1947 roku umowy o dostawach do Polski na kredyt uzbrojenia i sprzętu wojskowego w latach 1947-1949. Zgodnie z umową zawartą ze Związkiem Radzieckim, Polska miała otrzymywać sprzęt lotniczy o łącznej wartości ponad 100 milionów dolarów amerykańskich. Umowa została przedłużona, ponieważ do końca 1949 roku Związek Radziecki dostarczył do Polski sprzęt o wartości tylko 54 milionów dolarów. Jednym z elementów przedłużonej, a potem kolejnej zawartej pomiędzy Polską i Związkiem Radzieckim umowy było dostarczenie nowych samolotów myśliwskich z napędem odrzutowym. Pierwszymi samolotami z napędem odrzutowym przekazanymi Polsce miały być myśliwce Jak-17, które zamierzano produkować na licencji w Mielcu. Licencyjny polski Jak-17 miał otrzymać oznaczenie fabryczne wyrób G1. Kierownictwo nad realizacją licencji miał sprawować inżynier Zygmunt Szczeciński. Szybko okazało się, że technika idzie do przodu bardzo szybko i dostępny jest lepszy samolot znany jako Yakowlev Yak-23. Zanim jednak ostatecznie pożegnano się z pomysłem wprowadzenia do produkcji w Polsce samolotów Jak-17, podjęto pewne kroki w celu zabezpieczenia produkcji. Zadanie to spadło na wytwórnię sprzętu komunikacyjnego Rzeszów, która przystąpiła do budowy 30 licencyjnych turbinowych silników odrzutowych RD-10A, którym nadano oznaczenie fabryczne wyrób G2. Silniki wyprodukowane w Rzeszowie miały zostać w niedalekiej przyszłości zamontowane w samolotach Jak-17 UTI, które już niebawem miały trafić do polskiego lotnictwa wojskowego. Pierwsze trzy sztuki zostały dostarczone w lipcu 1950 roku. Sprowadzone wówczas Jaki 17 miały numery boczne 27, 28 i 29. Samoloty zostały przekazane Polsce w skrzyniach, które przewieziono koleją. Po zmontowaniu trzy nowe samoloty wpisano na stan wyposażenia 36. Specjalnego Pułku Lotniczego, którego domem pozostawało lotnisko Warszawa-Okęcie.
Według niektórych opracowań na Okęciu miał pozostać tylko jeden Jak-17, podczas gdy dwa pozostałe zostały skierowane na lotnisko w Radomiu, gdzie znajdowała się siedziba oficerskiej szkoły lotniczej. Samoloty jako sprzęt nowoczesny, wykorzystujący nieznany do tej pory w polskim lotnictwie silnik odrzutowy, otoczono specjalną opieką. Zgodnie z niektórymi opracowaniami, samolot z numerem bocznym 27 zamierzano potraktować jako egzemplarz wzorcowy dla licencyjnych Jaków 17 produkowanych w Mielcu, natomiast dwa pozostałe samoloty miały zostać traktowane jako maszyny zapasowe. W tym kontekście opisywany jest zazwyczaj Jak-17 z numerem 28 lub szkolne, no i tutaj zazwyczaj wspominany jest Jak-17 z numerem 29. Jednocześnie uznano, że konieczne jest wyszkolenie pewnej grupy pilotów, którzy mieli stanowić zaczątek pierwszej grupy instruktorów. Szkolenie dla kadry miało odbyć się na terenie wykorzystywanego przez radziecki 159. Gwardyjski Pułk Lotnictwa Myśliwskiego lotniska w Brzegu, gdzie skierowano niewielką grupę polskich pilotów. I to jest generalnie ten moment, w którym o to określenie niektórzy będą chcieli się kłócić. Dowódcą grupy był podpułkownik pilot Wasyl Gaszyn, jeden z dowódców pierwszego pułku lotnictwa myśliwskiego Warszawa, który latem 1950 roku piastował stanowisko starszego inspektora techniki pilotażu Wydziału Wyszkolenia Dowództwa Wojsk Lotniczych. Gaszyn był doświadczonym pilotem, który już podczas służby w polskim pierwszym pułku Warszawa wziął udział w walkach nad Warszawą, Wałem Pomorskim i Brandenburgią. Cieszył się całkiem dobrą opinią wśród polskich kolegów, jednakże w polskiej historiografii często przywoływana jest niezbyt pochlebna opinia chorążego pilota Kazimierza Rutenberga, który za Gaszynem nie przepadał, a opinię tą Rutenberg zawarł w swoich wspomnieniach opublikowanych kilka lat temu nakładem nieistniejącego już wydawnictwa Greca. Wracajmy jednak do Jaka 17. Oprócz Gaszyna w skład pierwszej grupy weszli także podpułkownik Aleksander Markow, inspektor pilotażu dowództwa 5. Dywizji Lotnictwa Myśliwskiego OPL, porucznik Andrzej Rybacki z pierwszego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Warszawa oraz porucznik Kazimierz Tanana z drugiego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego. Po zaliczeniu teoretycznej części szkolenia Gaszyn, Rybacki i Tanana wykonali pierwsze loty na Jaku 17 w sierpniu 1950 roku. Gaszyn uznał Jaka 17 za samolot trudny w pilotażu i według niektórych opracowań miał nieoficjalnie podejmować starania, by maszyny te nie zostały przyjęte do polskiego lotnictwa wojskowego.
Oprócz pilotów, w skład grupy, która jako pierwsza miała zapoznać się z nowymi samolotami, znaleźli się także technicy. Kapitan Edward Szafrański, często opisywany jako Rosjanin, w gruncie rzeczy Polak, którego rodzina nie mogła wrócić do Polski po 1921 roku, porucznik Zdzisław Pietrucha, porucznik Stefan Guzik i plutonowy Stefan Kwiatkowski. Po zakończeniu szkolenia w Brzegu Gaszynowi polecono oblatać zmontowany przez Polaków samolot z numerem 29, który następnie demonstrowano na lotniskach Warszawa-Okęcie oraz Warszawa-Babice lub, co będzie bardziej czytelne dla niektórych z Państwa, Warszawa-Bemowo. W pokazach uczestniczyli przedstawiciele dowództwa wojsk lotniczych oraz przedstawiciele różnych instytucji cywilnych. Gaszyn zasiadł za sterami Jaka-17 także w dniu 20 sierpnia 1950 roku podczas pokazów z okazji Święta Lotnictwa, gdy doszło do pierwszej publicznej prezentacji samolotu Jak-17 w polskich barwach w locie. Oprócz przelotu nad trybuną, Gaszyn wykonał także pokaz wyższego pilotażu, co wywołało duże zainteresowanie, jednakże Jak-17 nie nadawał się do wykorzystania w polskim lotnictwie, gdyż wymagał specjalnego sprzętu lotniskowego, którego w tym czasie w Polsce było bardzo mało. Wkrótce potem zaczęło się powolne spisywanie ze stanu jednostek lotniczych samolotów Jak-17. Jako pierwszy na części zamienne poszedł samolot z numerem 28, który najpierw dość długo służył jako dawca narządów dla Jaka-17 z numerem 29. Taka ciekawostka. Pierwszym elementem, który po prostu wymontowano z tamtego Jaka, było koło podwozia głównego, które zostało przełożone do Jaka z numerem 29. Jak z numerem 29 również nie miał okazji zbyt długo polatać z szachownicami. Po 2 latach został skasowany, natomiast o tym, co robiono z nim w tym okresie, wiadomo bardzo niewiele. Kolejna dostawa Jaków 17 miała miejsce w kwietniu 1951 roku, gdy do Polski dostarczono 11 odrzutowych Jaków 17 UTI. W tym okresie zapadła już decyzja o rezygnacji z eksploatacji samolotów Jak-17, których miejsce, o ile można tak powiedzieć, miały zająć maszyny Jak-23, które, no nie oszukujmy się, były lepsze od Jaka-17, ale też miały swoje wady i były znacząco gorsze od MiGa-15, który stał się prawdziwym game changerem. Tak czy inaczej, dostarczone do Polski Jaki 17 UTI były maszynami używanymi i miały wszystkie wady, na które napotkacie, kupując używany samochód, który wcześniej był wykorzystywany w autoszkole.
Od samego początku traktowano je jednak jako rozwiązanie tymczasowe, które miało posłużyć do wyszkolenia personelu latającego, który później przechodził do lotów na Jakach 23. Pierwsze siedemnastki w wersji UTI dostarczono do pierwszego pułku lotnictwa myśliwskiego Warszawa na lotnisko Warszawa-Babice. Były to trzy samoloty, opisywane czasami jako Jak-17W. W literaturze przedmiotu w kontekście Jaka-17 można napotkać na określenie dla wersji dwusterowej, takie jak Jak-17W, Jak-17UTI, UTI Jak-17, a nawet U-Jak-17. Nie zamierzam tutaj rozwodzić się na temat tego, która wersja jest właściwa. Od siebie dodam tylko jedno. W Polsce samolot nazywano potocznie Agatą. Dlaczego? Nie wiem. W maju 1951 roku do trójki maszyn używanych w pierwszym pułku lotnictwa myśliwskiego Warszawa dołączył czwarty Jak-17W. Jednocześnie kolejną siedemnastkę przekazano do drugiego pułku lotnictwa myśliwskiego. W nowej jednostce samolot posłużył w ramach procesu konwersji pułku na samoloty Yak-23. W połowie maja do drugiego pułku przekazano jeszcze jednego Jaka wykorzystywanego wcześniej przez pierwszy pułk. Kolejną jednostką, która dostała Jaka 17W, był 13. Pułk Lotnictwa Myśliwskiego, jednak jednostka ta korzystała z tego samolotu krótko i wkrótce potem zaczęła przezbrajanie na MiGi-15, co doprowadziło do przekazania samolotów z numerami 008 i 127 do drugiego pułku lotnictwa myśliwskiego. Później samoloty z numerami 008 trafiły do 39. Pułku Lotnictwa Myśliwskiego, a 127 do 40. Pułku Lotnictwa Myśliwskiego. Jaka 17W z numerem seryjnym 008 spisano ze stanu 29 maja 1952 roku. W tym samym czasie Jak z 40. Pułku powrócił do drugiego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego i trafił na remont, gdzie wkrótce potem skierowano także samolot z numerem seryjnym 127. Jeszcze przez kilka miesięcy Jaki pojawiały się w nowych pułkach. Jednakże na początku 1953 roku głównym miejscem, do którego trafiały samoloty Jak-17, był 11. Pułk Lotnictwa Myśliwskiego, który zbierał te samoloty z różnych jednostek. Ostatnią dostawę samolotów Jak-17 odebrano 3 maja 1953 roku, gdy trwało już przekazywanie samolotów Jak-17 do jednostek szkolnych. Maszyny trafiały głównie do Oficerskiej Szkoły Lotniczej nr 5 w Radomiu, jednakże bardzo szybko wyszło na jaw, że nie będą mogły służyć tam zbyt długo ze względu na duży stopień zużycia. W tych warunkach ostatnie 5 samolotów zostało wycofanych ze służby w 1955 roku, gdy ich miejsce zajęły dwumiejscowe MiGi-15 UTI. Na początku 1957 roku władze wojskowe przekazały dwa Jaki 17W do Instytutu Lotnictwa. Obie maszyny zostały dostarczone do nowego miejsca przeznaczenia lotem.
Za każdym razem za sprowadzenie samolotu odpowiadał inżynier Andrzej Abłamowicz, który był pierwszym polskim pilotem cywilnym, który zasiadł za sterami samolotu odrzutowego. Tylko jeden z tych Jaków został zarejestrowany jako samolot cywilny, otrzymując znaki Sierra Papa Golf Lima Mike. Była to maszyna z numerem 4. Po remoncie samolot oblatano 8 września 1957 roku. Drugi samolot od samego początku był przeznaczony na części zamienne potrzebne do utrzymania tego pierwszego samolotu w stanie lotnym. Egzemplarz Sierra Papa Golf Lima Mike był używany w Instytucie Lotnictwa do szkolenia i treningu pilotów doświadczalnych Instytutu, których najbliższym zadaniem miało być oblatanie pierwszego polskiego samolotu odrzutowego TS-11 Iskra. Od listopada 1959 roku do lutego 1960 przeprowadzono również pomiary własności lotnych, przede wszystkim stateczności i sterowności, oraz badano osiągi, jak również czas trwania lotu. Ostatni lot wykonano 3 lutego 1960 roku. W październiku 1964 roku samolot Jak-17W został przekazany do zbiorów Muzeum Lotnictwa i Astronautyki w Krakowie. Zainteresowanie Jakiem 17W w Instytucie Lotnictwa było spowodowane tym, że podczas trwających prac nad samolotem TS-11 Iskra zamierzano zastosować podobny układ konstrukcyjny z prostym skrzydłem i dyszą wylotową turbinowego silnika odrzutowego umieszczoną pod belką ogonową. Samolot był wykorzystywany do pomiarów własności lotnych oraz niektórych osiągów. I tutaj taka drobna ciekawostka. Według niektórych opracowań, do których udało mi się dotrzeć, podczas tego ostatniego lotu w ramach Instytutu Lotnictwa za sterami Jaka-17 zasiadł Andrzej Abłamowicz, który 2 dni później oblatał prototyp samolotu TS-11 Iskra. No cóż, dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał wzbudził Państwa zainteresowanie, a jeśli tak było, to zachęcam do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze za pośrednictwem wsparcia w postaci wirtualnej kawy, a po drugie za pośrednictwem serwisu YouTube. Wspierający za pośrednictwem YouTube'a otrzymują różne drobne bonusy, na przykład dodatkowe filmy tylko dla wspierających, wcześniejszy dostęp do filmów, a także dodatkowe emotikonki. Bardzo serdecznie dziękuję za wirtualną kawę i gorąco pozdrawiam wszystkich widzów wspierających. Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Hollywood Trousersa, Grabka, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Roberta Nowosada, Filipa Wysoczańskiego, Rysia Borysia, Marcina Słabonia, Parkinsona oraz Henny Agliego. Wszystkiego dobrego i przeciętnie na dzień dzisiejszy the besta i ogółem dziękuję za tą właśnie wypowiedź.